To w takim razie teraz ten Foulrot. Szukaliśmy tego, a znaleźliśmy tego. No bo ten też jest blisko gdzieś. Gdzie on jest? Dobra, mamy tutaj pochłaniacza dusz. Foulrot. Pan też numer... Dobra, to później zobaczymy, co to za skill. Także runda numer jeden. Numer, numer, runda numer jeden.
Come with me to hell!
What?
Time to take the reins!
Co on robi? No dobra, ten to już jest niezły zawadiaka. Nie bardzo kumam, o co chodzi z tymi skillami, co on robi. No na przykład to. Nie kumam tego absolutnie. Czy ja mam go bić wtedy? Mam tę wiedźmę bić.
Time to take the reins!
Ale ma śmiech.
Time to take the reins!
O ty cholero. Niezły ma damage, nie powiem. O ty cholero. Najgorsze jest to, że nie mam H P-ków, nie? Potek na H P, nie H P. Leży. Za pierwszym razem. To chyba był jeden z prostszych bossów. Strasznie szybko pękł. Co on daje w ogóle? Zjawę, że mogę, możemy w grobach robić? Widmowy pył? I mglisty trans.
New knowledge acquired.
No nie wiem, ten boss był prościutki.
There